Kochani, rozpoczynamy losowanie na turniej piłkarski WUMBall, który, przypominam, odbędzie się siedemnastego maja. E, do każdej z e, grup, mamy cztery grupy, zostaną wylosowane trzy drużyny, po czym po zakończeniu fazy grupowej z każdej z grup odpadnie jedna drużyna. E, rozpoczynamy losowanie. Poproszę o wylosowanie pierwszej z drużyn do grupy A przewodniczącego samorządu Romana Końskiego.
F C Schab.
Kolejna drużyna do grupy B.
Gang Albanii.
Kolejna drużyna do grupy C.
Ciepli z trzynastej.
I ostatnia grupa, grupa D.
Wielka Trzustka.
Analogicznie do grupy A, B, C i D zostaną teraz rozlosowane drużyny numer dwa.
Kwiatki F C. F C Konsylium. K S Twoja Stara.
Pacieciaki.
I ostatnie drużyny, drużyny numer trzy do grup A, B, C i D.
Drink Team. Doktores. F C Zbieranina.
I ostatnia drużyna, która nam pozostała.
Non-Stop Promil.
Skład grup będzie dostępny na e, wydarzeniu e, turnieju WUMBall, a w czwartek e, w godzinach wieczornych zostanie opublikowana dokładna drabinka z dokładnymi godzinami meczów. Dziękuję za pomoc e, Soni i tutaj obecnemu Romanowi i e, życzymy powodzenia każdemu na turnieju.